Witajcie, drodzy fani Hearthstone! Tym razem przygotowałem dla was krótką pogawędkę, w której opowiem o moich przemyśleniach na temat nowej zawartości dla jednego gracza, zwanej Dalarańską Robotą. Początkowo byłem sceptycznie nastawiony. Obawiałem się, że będzie to kolejna nudna kopia podziemnej wyprawy z niebotycznym poziomem trudności, jednak zostałem mile zaskoczony. Jeśli chodzi o poziom trudności, to tutaj Blizzard zrobił kawał dobrej roboty. Normalna wersja przygody ma dużo niższy poziom trudności niż potworne łowy czy trollowa rozróba. Jest on odpowiedni dla przeciętnego gracza. Dość łatwy, ale nie na tyle, żeby było nudno. Jednak dla tych, którzy lubią wyzwania, powstał tryb heroiczny. Powrót do podziału na te dwa tryby to genialne posunięcie. Kolejną rzeczą, która cieszy, jest dbałość o detale. Twórcy pomyśleli o wielu easter eggach i niebanalnej narracji wszystkich arcyzłoczyńców. Miejscami można natknąć się na takie smaczki jak karta o nazwie Sygnet Arthasa, Rafan wspominał o niej podczas przedostatniego pojedynku w Lidze Odkrywców, oraz żona samego Mełka Gromiły. Mnogość sucharów w przygodzie zapiera dech w piersiach. Co do gameplayu, to znacząco przypomina klasyczną podziemną wyprawę, jednak zostało w nim dodane wiele rzeczy, których brakowało w poprzednich edycjach, a które bardzo cieszą, jak wymiana kart z barmanem czy alternatywne moce specjalne. Były pochwały, czas na trochę narzekania. To, że skrzydła przygody od dwa do pięciu są płatne, rozumiem. Wzrosła jakość i długość przygody, więc Blizzard chce nagrody. Jednak ceny są za wysokie. Skrzydło powinno kosztować pięćset zamiast siedmiuset sztuk złota lub kosztować siedemset sztuk złota, ale zawierać pięć pakietów. Kolejne zastrzeżenie tyczy się dubbingu. Wydaje mi się, że niektórzy aktorzy głosowi, jak ten grający króla trzęsi brzucha, powtarzają się nieco za często. Poza tym dubbing wyszedł bardzo dobrze, większość aktorów wczuła się w rolę. Czas na podsumowanie. Moim zdaniem Dalarańska robota to póki co najlepsza przygoda w stylu podziemnej wyprawy. Otrzymuje ode mnie notę osiem i pół na dziesięć. W mojej opinii warto ją kupić, choćby dla dobrej zabawy, a nie dla nieco za małych nagród. To już wszystko. Do zobaczenia w Purpurowej Twierdzy i niech król Lisz będzie z wami.